Pierwsze chodziło się na dwa kroki do kościoła i później wspólne śniadanie uroczyste, świąteczne. Oczywiście jak tutaj mieszkałam, później no, rodzice przenieśli się gdzie indziej, ale tak, tak samo się tu przychodziło, a już śniadanie u siebie w domu. No to było dawno temu, bo w pięćdziesiątym ósmym roku byłam konfirmowana. Było nas, było nas chyba z ośmioro osób, czy dziesięcioro, jakoś tak. Tak, no także bardzo było uroczyście, bardzo to przeżywałam. Mieliśmy wspaniałego pastora, który nas bardzo, bardzo jakoś przygotował do tego i, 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 i w, wspólnie razem z pastorową i, i było naprawdę bardzo, bardzo uroczyście i bardzo to dla, dla, dla mnie mile, miły dzień i mile wspominam.